Radek, jesteście po konsultacji, po Pucharze Polski. Jak przebiegały te 4 dni?
No, były to bardzo intensywne 4 dni treningowe. Mieliśmy dobrych sparring partnerów z Ukrainy. 9 osób przyjechało do nas trenować, zostali po turnieju, startowali również w zawodach Pucharu Polski. No, jesteśmy bardzo zadowoleni, bo to były intensywne walki na dobrym poziomie. No i na pewno takie zgrupowania się nam przydadzą.
Właśnie, mieliście dzisiaj sparring właśnie z Ukraińcami. Jak oceniasz swoje walki?
To znaczy jestem już troszeczkę zmęczony, ja wznowiłem treningi właściwie, rozpocząłem 3 tygodnie temu po długiej przerwie i odczuwam to zgrupowanie, no ale dzisiejsze walki również były dobre. Jestem zadowolony, wytrzymałość szermiercza jest zbudowana, także jeżeli chodzi o mnie, to jestem z tych walk zadowolony.
Niedługo Mistrzostwa Europy. Jak oceniasz swoje szanse i w turnieju drużynowym, i w turnieju indywidualnym?
Znaczy jeszcze skład oficjalnie nie został podany, nie wiem, czy zostanę powołany na te zawody, dlatego trudno mi jest się wypowiadać. Mogę powiedzieć o zbliżających się Mistrzostwach Polski. Staram się do nich jak najlepiej przygotować, no i wrócić na swój poziom sportowy po długiej przerwie.